Ile trzeba zainwestować w taką spółkę jak Coca Cola, aby zarabiać sto złotych miesięcznie z dywidend? Cena jednej akcji Coca-Coli to sześćdziesiąt osiem dolarów i osiemdziesiąt siedem centów. Roczna dywidenda na akcję to jeden dolar i dziewięćdziesiąt cztery centy. Więc po przeliczeniu, po obecnym kursie dolara do P L N, to roczna dywidenda w P L N na akcję to siedem złotych i siedemdziesiąt groszy. Więc zróbmy sobie tutaj obliczenia. Potrzebna roczna dywidenda to tysiąc dwieście złotych rocznie. Ile akcji trzeba mieć? Więc tysiąc dwieście złotych dzielimy przez siedem złotych i siedemdziesiąt groszy, to dostaniemy sto pięćdziesiąt sześć akcji. Koszt zakupu stu pięćdziesięciu sześciu akcji to dziesięć tysięcy siedemset trzydzieści siedem dolarów. A przeliczając to na złotówki, to czterdzieści dwa tysiące sześćset złotych. Więc aby zarabiać sto złotych miesięcznie z dywidend Coca-Coli, trzeba zainwestować około czterdziestu dwóch tysięcy sześciuset złotych. Przypominam, że ta kwota z dywidend jest to kwota brutto. Czy to akurat się opłaca? Coca-Cola to stabilna spółka dywidendowa, ale warto sprawdzić też inne opcje, które mogą dać trochę lepszą stopę zwrotu.